Cześć, mówi Agnieszka, pomóż sobie sam. Dzisiaj film na temat, jak e, dokonać życiowej zmiany. Co zrobić, jeżeli stoimy w miejscu, chcemy coś zrobić, chcemy ruszyć z naszym życiem, jednak coś nas blokuje. Jeżeli interesuje Ciebie taki temat, zostań ze mną kilkanaście minut. Ja może powiem, że to, co przekazuję w moich filmach, jest oparte na moich doświadczeniach yy, i na obserwacji najbliższego otoczenia, na moich znajomych, na moich yy, relacjach, na, na moich perypetiach, zmaganiach się z różnymi dolegliwościami, nie tylko zdrowotnymi. A o zmianach yy, to mam na myśli na przykład zmianę pracy, zmianę partnera, yy, zmianę diety, zmiana stylu życia. Yy, Kiedy najczęściej e, potrzebujemy tych zmian? Kiedy czujemy się, że coś nie gra, tak? Że, że coś nas dusi, tak? Że nie możemy e, się realizować przy kimś czy w jakiejś pracy, e, że, no, że nie, nie, nie jest to to, czego byśmy oczekiwali, w czym, co nam daje radość, co, co nam daje takie spełnienie, wewnętrzną równowagę. I podświadomie czujemy, że, że ta zmiana jest nam potrzebna. Jaki jest najprostszy sposób, żeby w ogóle zacząć e, e, inicjować jakąkolwiek zmianę w naszym życiu? Może to być też drobna zmiana, wprowadzenie jakiegoś nowego nawyku do, do naszego życia, czy, e, no, czy no, co, cokolwiek drobnego, nie tak, że przeprowadzka na przykład do innego miasta, gdzie, gdzie całe życie się zmienia, ale gdzie, no nie wiem, odstawienie na przykład jakiegoś pokarmu, tak, czy, yy, czy nawet no, rzucenie nałogu, tak, no to też może być dla kogoś duża zmiana. E, więc jakąkolwiek <laughs> zmianę zaczynamy od tego, że porządkujemy swoją przestrzeń. Jeżeli chcemy, żeby w naszym życiu się coś zmieniło, to trzeba zrobić porządek w otoczeniu naszym najbliższym, czyli powyrzucać wszystkie zbędne rzeczy, powyprzedawać to, co się jeszcze da, e, powyrzucać, uprzątnąć mieszkanie, uprzątnąć swoje biuro, uprzątnąć otoczenie, uprzątnąć w aucie, <laughs> tak? Powyrzucać wszystkie niepotrzebne rzeczy. Wtedy już zwolni się jakaś tam przestrzeń na coś nowego. I oprócz tego, no to poczujemy się ze sobą jakby lepiej, tak? Bo w uporządkowanej przestrzeni i lepiej się myśli, i lepiej się pracuje, no lepiej się po prostu <laughs> funkcjonuje, tak? Więc to jest taka podstawowa rzecz na starter, na, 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 na taki początek.
E, natomiast no teraz w zależności od tego, co my chcemy zmienić, no to musimy się jakoś do tej zmiany przygotować. Musimy też mieć motywację, podjąć decyzję, że na pewno chcemy coś zrobić. Jeżeli podejmiemy tą decyzję, no to powinniśmy się jej trzymać, tak, żeby dotrzymać jakby sobie samemu danego słowa, tak? Trzymamy się tej swojej podjętej przez nas decyzji. Ok, jeszcze wracając do tego, jaki może być ten zakres zmian, czyli e, zakres zmian, na przykład zmiana pracy czy miejsca zamieszkania, no to wiąże się na pewno z tym, że trzeba się do tego przygotować. Ale przed przygotowaniem jakby, to, to trzeba właśnie podjąć tę decyzję i mieć tą motywację, że my na pewno chcemy to zrobić. No jeżeli na przykład chcemy zmiany takiej, że chcemy, e, zmiany generalnie rzeczowe są łatwiejsze <laughs> do zrobienia, e, natomiast gorzej jest trudniej, tak, że zmiana otoczenia, czy zmiana w jakiejś relacji, czy zmiana e, no, w ludziach, <laughs> że tak powiem. Na przykład no, zmiana partnera, czy, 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 czy zmiana znajomych, no to już nie jest lata, to już nie jest takie proste, ponieważ tutaj jeszcze wchodzą w grę jakieś takie emocjonalne e, związki, tak? Współistnieją <laughs> takie. Dlatego rzeczy jest łatwiej. No, na przykład no, jeżeli chcemy zmienić mieszkanie na dom, no, no to no, chcąc nie chcąc musimy się przygotować do tego i finansowo, no i musimy też potem myśleć o utrzymaniu tego domu. Musimy prawdopodobnie zmienić pracę, jeżeli nas nie stać od tak, żeby po prostu sobie kupić dom, czy musimy zmienić dużo więcej rzeczy, nie tylko wystarczy sobie pomyśleć i, i zrealizować. Ale niektóre zmiany na przykład wymusza na nas organizm i to nam już na przykład pomaga. Na przykład zmiana diety czy odstawienie jakiegoś pokarmu, to jest zazwyczaj tak, czy, czy zmiana stylu życia na taki zdrowszy, bardziej sportowy. To zazwyczaj takie zmiany zazwyczaj inicjuje nasz organizm. My sami potrzebujemy tego, bo czujemy się nie do końca dobrze sami ze sobą i albo czujemy się obciążeni tym pokarmem, który jemy i wiemy, i czujemy już wewnętrznie, że on nam szkodzi. Ja tak na przykład miałam ym, z, z glutenem i z nabiałem, tak, że czułam, że coś nie gra, że, że, że coś mi szkodzi, nie do końca byłam świadoma co. Natomiast wszelkie badania takie jakieś no, lekarskie Może dadzą diagnozę, ale zazwyczaj one nie pomogą, czyli no jak mamy na przykład alergię na pokarm, no to jakieś tam odczulanie, to tutaj moim zdaniem nic nam nie pomoże. Musimy po prostu zmienić dietę lub odstawić ten alergen i koniec. I moim zdaniem, e, oczywiście ja mówię to ze swojego doświadczenia, e, odczulanie nic nie pomoże, bo ja to wszystko przechodziłam. <laughs> I dopiero jak zmieniłam e, zupełnie styl jedzenia, styl życia tak naprawdę, to, to czuję się dobrze sama ze sobą. E, więc no myślę, że jak na, jeżeli zdajemy sobie sprawę z tego, jak coś nam szkodzi, to łatwiej nam jest to odstawić, tak? No jeżeli szkodzi nam <laughs> praca, no, no tak, no bo się nie rozwijamy, bo czujemy, jak nam może szkodzić praca? No, że czujemy się codziennie zdenerwowani lub wkurzeni na, na, no nie wiem, albo czujemy, że po prostu to nie jest to, co chcielibyśmy robić. Wtedy też nam jest łatwiej <laughs> podjąć decyzję o, o zmianie. Gorzej jak jesteśmy, jakby mamy jakieś kajdanki, nie? Związane z pracą albo jakieś e, kredyty, e, których jest dużo i, e, i ta nasza praca to jest takim, to, tak, jeżeli lubimy tak żyć ryzykownie, że, że obciążamy się tak bardzo, to potem jest trudno zmienić tą pracę, no ale pra- też nas mogą zwolnić, więc musimy się też przygotować, żeby mieć jakieś kwalifikacje i umiejętności, żeby też znaleźć nową. Jak jest <laughs> z przeprowadzką, no to już jest gruba zmiana. Ja, ja przeprowadzałam się w swoim życiu kilkakrotnie i, i ostatnia, ponad pięć lat temu zmiana to była zupełnie zmiana miasta, zmiana pracy, właściwie. I przy okazji właśnie takich przeprowadzek też zauważyłam, że można dużo rzeczy się pozbyć, że okazuje się, że tych rzeczy nie potrzebujemy tyle. Także ja polecam każdemu, żeby e, chociaż raz, czy, czy no jeżeli jest taka okazja, to żeby się jednak przeprowadził, bo, bo wtedy się okazuje, że naprawdę tyle balastu mamy e, niepotrzebnego e, i nawet jak gdzieś te rzeczy przechowamy, bo wydaje nam się, że będziemy ich kiedyś potrzebować, to po kilku latach się okazuje, że, że tych rzeczy naprawdę nie potrzebujemy. I tak naprawdę trzeba było je od razu od początku wyrzucić, czy tam <laughs> sprzedać, tak? Więc tak, tak to się okazuje, ale okazuje się dopiero, jak się przez to przejdzie. Natomiast no, ja przez to przechodziłam, dlatego o tym opowiadam, bo gdybym tego nie, nie, nie doświadczała, no nie miałabym tutaj teraz o czym opowiadać. Tak samo ze zmianą partnera. No jeżeli czujesz się przy kimś źle, czujesz się samotnie, czy, czy czujesz się tłamszona, czy, czy zamiast ten partner cię wspierać i dodawał, dodawać skrzydeł, on cię jakby obniża, czy Czy robi to właśnie tak, żeby tobie zaszkodzić, a wszystko prawie, a nie żeby cię wesprzeć, no to no wtedy myślę, że bez sensu jest taka relacja. Myślę, że wtedy bez sensu jest taka e, relacja. A jeżeli już się zdecydujemy, że chcemy taką relację partnerską jakby zakończyć i podejmiemy taką decyzję, no to po prostu trzeba skończyć i koniec. Już nie wspominać, nie oglądać zdjęć, bo wtedy jest łatwiej, tak? Żeby nie rozdrapywać tych ran. Po prostu trzeba się <laughs> przemóc i zakończyć. Na pewno to boli, ale no tak jest po prostu łatwiej, żeby się odciąć zupełnie, tak? Żeby nie szukać kontaktu. Ja tak polecam. Okej, żeby zacząć jakąkolwiek zmianę, to trzeba przenieść jakby naszą uwagę i energię na to coś nowego, co my chcemy, tak? Czyli jeżeli szukamy mieszkania, szukamy pracy, no to wiadomo, że my nie skupiamy się już na tym życiu, które chcemy zmienić, na tym starym, tylko jakby całą energię, czyli szukamy nowego lokum, szukamy nowej pracy, interesujemy się, być może nawet musimy jakieś kursy zrobić, czy, czy się przeszkolić, tak? Więc jeżeli na tym skupiamy tą uwagę, to na pewno to się nam przyda. Tak? Jeżeli się w coś angażujemy, to na pewno wiemy, że tego chcemy, że jest nam to potrzebne. To, to to nie zginie, to na pewno gdzieś tam w nas zostanie ta umiejętność nowa, czy, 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 czy to się przyda kiedyś na pewno w naszym życiu. Jak też, jak, jak, jaki jest jeszcze sposób, żeby inicjować zmiany, czy tam jakby przygotować nasz mózg na te zmiany? To jest takie wychodzenie na co dzień ze strefy komfortu. Czyli na przykład inicjowanie samemu tych zmian. Tak? Inicjowanie, bo jeżeli, na pewno jest lepiej jeszcze, jeżeli my sami coś zainicjujemy, niż będzie, zostaniemy do tego zmuszeni, do tej zmiany. Jak na przykład zwolnią nas z pracy i sami musimy nagle znaleźć, nie? Bo no, nie jakby z naszego wyboru, tylko z przymusu. Wtedy jest jakby troszkę trudniej. Jeżeli my sami już się przygotowujemy do takiej zmiany, jest potem łatwiej. E, tak samo jest z mieszkaniem, nie? Jeżeli nas wywalą z jakiegoś mieszkania, bo nie płacimy czynszu, no to już w ogóle mamy pod górkę. <laughs> Tak, to jest na tej zasadzie, że lepiej jednak inicjować. A co możemy na co dzień inicjować takiego, żeby się też przygotować na zmiany i no, żeby nas tak to życie nie zaskakiwało, to inicjować na co dzień wychodzenie ze strefy komfortu. Czyli na przykład jechać w pojedynkę na wakacje, jak zazwyczaj jeździmy z kimś i zawsze możemy liczyć na tę drugą osobę, że nam coś załatwi, pomoże, to jadąc na wakacje w pojedynkę na pewno się sprawdzimy zupełnie na innych polach sami, tak? I będziemy wtedy, nie wiem, odważniejsi, E, bardziej nabierzemy wtedy pewności siebie, bo też tak się buduje pewność siebie. Możemy na przykład brać zimne prysznice zamiast zwykłych letnich. Możemy wchodzić, kąpać się w zimnej wodzie. E, możemy zacząć morsować, bo to też daje taki, e, no, zupełnie inne, e, inne wtedy spojrzenie na nasze możliwości, że przełamujemy te bariery, tak? Przełamujemy bariery. Możemy próbować nowych dań i nawet, no bo wydaje nam się, że czegoś nie lubimy, a jednak przełamiemy się i spróbujemy. Na przykład no, łatwo jest na wakacjach spróbować czegoś nowego, jak jesteśmy w nowym miejscu. E, też no, jeżdżenie na wakacje w takie nowe zupełnie miejsca, nie ciągle w to same, bo ja znam takie osoby, że, że są jakby, e, zamknięci w swoich, em, <laughs> światach i wciąż jeżdżą, e, na wakacje w te same miejsca, nad morze, do jednej miejscowości, w góry do jednej, ciągle mają to samo otoczenie tych samych osób. I takie osoby trudno w ogóle jest przekonać, y, do jakiejkolwiek zmiany i nawet myślę, że jeżeli oni wewnętrznie takich zmian potrzebują jakichkolwiek, to jest im także trudno. Ponieważ no, na co dzień nie praktykują podejmowania wyzwań, tak, w kierunku jakiejkolwiek zmiany. Natomiast każda taka jakaś, no nie wiem, nawet mała decyzja, że dzisiaj zamiast, y, zazwyczaj jadę samochodem do pracy, to dzisiaj pojadę rowerem albo pojadę komunikacją miejską, czy zabiorę się z kimś, czy pójdę pieszo, to już jest jakby, y, dla naszej głowy, dla naszego <laughs> myślenia jakaś tam iskra, że, y, że my nie działamy tak schematycznie, że jesteśmy otwarci na jakieś nowe rozwiązania i wtedy te rozwiązania przyjdą, tak? Jeżeli się na nie otworzymy. Jeżeli już po-, postanowimy o dokonaniu tej zmiany, to trzymajmy się też swojej decyzji, tak? Że jakby trzymajmy się swojego słowa i róbmy wszystko, żeby tą decyzję, e, zrealizować. Okej. Może też być zmiana, y, w postaci nowy-, nawyku, wprowadzenia nowego nawyku lub, y, no, na przykład pozbycia się jakiegoś złego nawyku, typu palenie papierosów, nie? No to już jest, y, też taka zmiana, gdzie dużo zależy tak naprawdę od nas samych, nie? Od naszej motywacji, y, i od uświadomienia sobie tego, jak bardzo coś nam szkodzi. Y, I, i wtedy myślę, że jeżeli chcemy dla siebie jak najlepiej, to uda nam się tą zmianę, y, tą zmianę, y, wprowadzić. Natomiast, y, myślę, że jeżeli ktoś miał w, w swoim życiu za sobą kilka relacji, kilka zmiany prac, kilka przeprowadzek, to jest na pewno bardziej elastyczny na każde inne następne zmiany. A jak ktoś miał no jedną, ale się w niej męczy, wiem, że jest mu trudniej, ale też wiem, że wszystko jest możliwe i to wszystko zależy od naszego myślenia i od naszej e, tak naprawdę woli. Czyli podsumowując w skrócie, tak już, e, e, czyli jeżeli chcemy dokonać jakiejkolwiek zmiany, uporządkujmy sobie przestrzeń naszą, powywalajmy stare rzeczy, zwolni się wtedy miejsce na coś nowego. Wychodźmy na co dzień ze strefy komfortu, przełamujmy swoje bariery, da nam to pewność siebie i też spowoduje, że łatwiej nam będzie potem jakąkolwiek zmianę wprowadzać. Trzymajmy się swojej decyzji. Jeżeli postanowimy, to, to tak niech będzie, niech tak się stanie, dopilnujmy swojego danego sobie słowa, swojej obietnicy. Jeżeli mamy motywację, znajdźmy tą motywację, jeżeli ją mamy, to nam będzie łatwiej, wyobrażamy sobie też już nasze życie, jak będzie po tej zmianie wy-, wy-, wyglądać, też takie wizualizacje też ułatwiają. Trzymajmy się tej swojej decyzji. I najważniejsze jest zacząć i dać tą energię z siebie w to, co my chcemy zrobić nowego, tak? Jeżeli przełożymy, zabierzemy tą energię ze starego życia i z-, jakby przełożymy ją w to nowe działanie, będziemy się angażować w to coś nowego, będziemy szukać, sprawdzać, yy, przygotowywać się do nowej pracy, do, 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 do nowych kwalifikacji, szkolić się i tak dalej, to na pewno yy, to nasze <laughs> zaangażowanie się, się nie zmarnuje. Okej, myślę, że to tyle. Jeżeli film się Tobie podobał, zostaw lajka, podziel się z nim innymi, być może komuś, e, e, pomoże, zainspiruje go do jakiejś zmiany. E, jeżeli czujesz ze mną jakąś chemię, e, możesz subskrybować mój kanał. Ja dopiero zaczynam, e, akurat teraz jestem na krótkich wakacjach. E, I mogę jeszcze tylko powiedzieć, że, że takim wyjściem ze strefy komfortu na pewno jest wyjazd na wakacje w okresie pandemii za granicę. <laughs> Tak właśnie to, to właśnie zrobiłam, ponieważ bardzo mi już to było potrzebne, nadarzyła się taka okazja. Ludzi jest bardzo mało, e, ale, e, jest piękna pogoda, e, jest po prostu, no, je-, było mi to potrzebne i cieszę się, że, że się odważyłam, bo to jest naprawdę, e, w tych czasach jest to, to nie <laughs> lada wyzwanie. Po prostu jechać, e, gdzieś, e, lecieć samolotem, przechodzić przez te wszystkie kontrole, e, i tak dalej. Okej, mam nadzieję, że, że, że komuś ten film się przysłuży.
Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pozdrawiam.